Nie ustaje pomoc Małopolan dla uchodźców z Ukrainy. Tuż po wybuchu wojny organizacje działające na terenie naszego województwa prowadziły zbiórki darów, które trafiały zarówno do tych, którzy znaleźli schronienie w miastach Małopolski, jak i do tych, którzy zostali na froncie, by walczyć o wolność. Jednym ze stowarzyszeń, które wciąż pomaga i organizuje transporty najpotrzebniejszych rzeczy, jest Stowarzyszenie Forum Rozwoju Regionalnego w Zabawie koło Tarnowa. Organizacja od wielu lat współpracuje z Ukrainą, mówił Władysław Łach.
Od paru lat jeździmy tam i dlatego my tam mamy dużo przyjaciół, kolegów, znajomych w niektórych rejonach Ukrainy i podtrzymujemy to. No to, że jest wojna, no to nie znaczy, żeby my zerwali kontakty. Co się da, no to jeździmy, pomagamy. Z Urzędu Marszałkowskiego trochę mamy pomocy, mamy z organizacji naszych kościelnych też pomoc, też nam pomagają.
Wokół stowarzyszenia działają też obywatele Ukrainy, którzy mieszkają w podtarnowskiej Zabawie. Angażują się, bo nie wyobrażają sobie zostawić potrzebujących, mówił Marko Kowal, uchodźca z Charkowa, który mieszka w Zabawie.
Kiedy zaczęła się wojna, to naprawdę nie wiem, jak dojechaliśmy tu do Polski, bo jechaliśmy z Charkowa do Lwowa 38 godzin, to pierwszy dzień wojny był. I kiedy jechałem do Polski z rodzicami, to w ogóle nie wiedziałem, gdzie jedziemy i jakoś tak tu okazaliśmy się i dobrze, że tak jest. Ja myślę, że te ludzie, którzy mieli możliwość wyjechać do Polski albo w ogóle do Europy, to mają pomagać nawet za granicą Ukrainie, czym mogą tam być wolontariuszem na przykład.
Pomagać można na wiele sposobów. Stowarzyszenie wciąż poszukuje darczyńców, by nadal wspierać obywateli Ukrainy, mówił Andrzej Dudek, wiceprezes Stowarzyszenia Przyjaciół Podola w Tarnowie.
Na początku, no to wiadomo, był głos serca i ludzie sami przynosili bardzo duże ilości. Teraz po prostu szukamy. My też pytamy, co oni potrzebują i po prostu tego szukamy tutaj, jeżeli jest taka możliwość.
Wolontariusze zbierają środki higieniczne i ochrony osobistej, ale także kołdry i śpiwory, dodaje Andrzej Dudek.
Staramy się, jeżeli tylko mamy zapełnione auto, staramy się jechać. Bo mówię, jak się uda uzbierać żywności, jak się uda uzbierać chemii. Tutaj na przykład jeszcze leżą pampersy do wywiezienia, inne rzeczy. Jeżeli mamy auto pełne, staramy się w tym momencie organizować wyjazd i jechać.
Najważniejsze, żeby się skończyła wojna, żeby my już przestali jeździć, w tym celu.
W wyjazdach pomaga województwo małopolskie, które między innymi finansuje podróże organizacji. To jednak nie wszystkie działania, które prowadzi Małopolska. Wśród działań zrealizowanych w ramach pakietów Małopolskiej Tarczy Humanitarnej są między innymi zapewnienie transportu i wyżywienia dla uchodźców, udostępnienie taboru kolejowego, działania w obszarze rynku pracy A także aktywizacja poprzez edukację i turystykę. Działania województwa koncentrują się na bieżących potrzebach oraz długofalowej pomocy dla uchodźców, którzy zamieszkali w Małopolsce.